Dzień dobry moi drodzy, Shark ponownie wita Was na kanale. Moi drodzy, na Telegramie, jak widzicie, zostałem przez Petera poproszony o Nasdaqa. Również bardzo Ci, Peterze, dziękuję za tą prośbę. Tak więc przychylam się i zrobię teraz Nasdaqa, żebyście wiedzieli, co myślę. Dwa ciekawe słowa można o tym powiedzieć. Przechodzimy do wykresu. Wykres, jak zawsze standardowo, najpierw rozliczenie z poprzedniej analizy. 14 lipca, tu gdzie jest ta żółta linia, mówiłem, że z tego zielonego pola cena zacznie spadać w dół do tego różowego lub tego kolejnego. Analizę uważam za udaną. Kiedy doszliśmy do tego pola i pojawiła się ta piękna spadająca gwiazda, natychmiast chwilę później cena zaczęła spadać. Stoploss na tej gwieździe, na tej formacji był 12 tysięcy. Ja piszę 15. Specjalnie, żeby nie naciągać, nie naginać. Z zamknięcia tej świeczki do dolnej granicy jest 100 tysięcy punktów. Oczywiście ja mówię tutaj o punktach tych na Forexie, forexowych, tak więc ja to zawsze powtarzam, proszę się mnie nie czepiać, że nie są to punkty takie normalne, ja to zawsze mówię tak, bo jest łatwiej jest mi tutaj podawać. Take profit 100 tysięcy punktów, R ponad 6, 6,5 prawie, ponad 6,5, ja zaokrąglam do 6. Wszędzie, we wszystkich analizach zaokrąglam na swoją niekorzyść, żeby nie było naginania i jakby zbyt dużego optymizmu w tych analizach. Tak więc 6R przy 3% ryzyku można było 18% do końca tego ruchu zgarnąć. Tak więc analizę uznaję spokojnie za udaną, moi drodzy. Co teraz na Nasdaqu? Idziemy na interwał H4. <clears throat> Na interwale H4 mamy formację harmoniczną. Cóż to za formacja? To jest, moi drodzy, formacja Gartleya. Gartleya z punktem B na 61,8. Doszliśmy do 78,6. W zasadzie prawie doszliśmy też do 8, 8,6. Zwróćcie uwagę, tutaj no, nieznacznie nie doszliśmy jeszcze. I teraz w tym miejscu cena zareagowała. Zareagowała co robiąc? Przebijając ostatnie tutaj, przebijając ten dołek, następnie ten dołek. Mamy kolejny szczyt po tym niżej, kolejny dołek po tym niżej. Co to znaczy? Z dużym prawdopodobieństwem możemy wnioskować, że rozpoczął nam się nowy trend. A dlaczego akurat tutaj uważamy, że rozpoczął nam się, możemy uważać, że rozpoczął nam się nowy trend, a nie jest to zwykła korekta? Ano właśnie dzięki tej formacji harmonicznej i dzięki temu, że to się wydarza w punkcie zwrotnym, w strefie zwrotnej. Zwróćcie uwagę, na tym szczycie narysowałem, zaznaczyłem taką połączoną linię trendu. Na interwale H1 mamy piękną dywergencję, która już zaczęła bardzo ładnie działać. I teraz, co ja uważam? <clears throat> Uważam, że ten Gartley będzie się ładnie realizował do dołu. Zacznę wyjątkowo od targetów. Dokąd według mnie ta cena może spaść? Moim zdaniem pierwszy, w zasadzie przepraszam, drugi target jest tu. Mamy tu średnią 100 z interwału H4. Strefa 15 110 w zasadzie do 15 177. Drugi target, w zasadzie powinienem powiedzieć pierwszy, jest troszeczkę wyżej, bo mamy tutaj średnią niebieską. Natomiast szczerze powiedziawszy, bardziej chyba bym się nastawiał tutaj na ten target, ale zaznaczmy sobie. Tu mamy średnią niebieską, zaznaczamy sobie. Na interwale H4 to się też zgrywa z niebieską, tak więc mamy tutaj strefę 15 620 do 15 300, do 300 po prostu. Czy może być jakiś dalszy target? Tak, oczywiście może być. Jaki? Na przykład chociażby tutaj średnia 100, której nie dotknęliśmy, połączona z linią trendu. Gdzieś te rejony. Zwróćcie uwagę, że w tym miejscu mamy również istotny taki dołek, który w tym miejscu, który może, jeżeli cena będzie spadała, bardzo skutecznie zatrzymać te spadki. Tak więc strefa 14 530 do 14 730. Oczywiście podaję różne targety, bo każdy lubi różnego rodzaju handel z różnym horyzontem czasowym. Oczywiście też jest wiadome, że najpierw, zanim dojdziemy do tego targetu, jeżeli w ogóle, no to najpierw będą przystanki w tych miejscach. I pytanie, jak cena będzie tutaj się zachowywała. W każdym razie podałem Wam targety. Wygodniej było według mnie najpierw zacząć od targetów. I teraz, gdzie może być tutaj dobre wejście? Mi jawi się jedno najfajniejsze, najpiękniejsze miejsce na tą chwilę, a mianowicie jest to wejście w tym miejscu. Co to za miejsce? Ci, którzy mnie znacie, dobrze wiecie. To miejsce, moi drodzy, Oddalę to troszkę, żeby to lepiej było dla Was widoczne. To jest zgęszczenie trzech średnich, tworzący się tutaj cross. I teraz, gdyby cena, podkreślam, gdyby cena zareagowała w tym miejscu i byłaby ładna reakcja, ładne odrzucenie tego crossa, to moglibyśmy uznać właśnie, że jest to świetny sygnał. Ewentualny zapasowy, podaję poziom jeszcze 15470 do 15500, ewentualny, tu jeszcze, przepraszam, że tak skaczę słowami, ale dużo mam do powiedzenia i czasem mi uciekają myśli. Tu jeszcze chciałem pokazać krótkoterminową linię trendu i ten cross zgrywa nam się z tą linią trendu. Dlatego to miejsce jest ładniutkie. Jeszcze pokażę Wam FIBO, tu jest 53, dokładnie centralnie cross znajduje się na 50-61%. Zobaczcie sobie tego Fibonacciego, 50, 61. Tak więc kasuję już to, żeby nie bałaganiło. <clears throat> No i teraz tak, to jest pierwszy poziom, najistotniejszy, najsilniejszy na tą chwilę. Plan B, plan awaryjny, plan zapasowy, bo zawsze trzeba takowy mieć, jest mniej więcej gdzieś tu. Co tu się dzieje? Tu jest linia trendu. Tu jest linia trendu, ta linia trendu i dlaczego ją zaznaczyłem? Cena lubi czasem powrócić do takiej linii trendu, żeby ją zretestować. Czasem nawet zdarza się coś takiego, dlatego ja to rozszerzę, i jak fałszywe wybicie jeszcze tego ostatniego szczyciku. To jest cena 15600 do 15650. Tak więc to są, moi drodzy, targety na Nasdaqu. Peter, mam nadzieję, że Ci się ta analiza podoba, że spełnia Twoje oczekiwania, zresztą nie tylko Twoje, ale wszystkich osób. Ja Wam już bardzo gorąco dziękuję i oczywiście piszcie w komentarzach, co jeszcze byście chcieli, żeby spojrzeć dla Was. Pamiętajcie, nie każda prośba będzie zrealizowana. Warunek jest, żebym ja na danym wykresie widział coś ciekawego, coś, co nadaje się na analizę. Z mojej strony to już wszystko na tę chwilę i do usłyszenia wkrótce. Mówił dla Was Shark Trader. Cześć!